A może trzy czyste zwycięstwa na dzisiejsze mecze. Jeżeli kupon nie wejdzie, no to gracz dostaje zwrot, bo jest to kupon grany pod promocję na zwrot kasy za przegrany kupon, o której powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy, bardzo miło, że wpadliście. Oczywiście powalczymy, powalczymy z dzisiejszymi meczami e, kwalifikacyjnymi do Ligi Mistrzów i Ligi Konferencji. Oczywiście na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, które pomaga rozwijać kanał. Jestem mega wdzięczny. Jeżeli ktoś chce przewijać od razu do kuponów, to jakby nie ma z tym najmniejszego problemu. Ja sobie powiem o promocji, odpalimy konkurs, zaproszę do naszych grup, więc generalnie klasyka i na spokojnie też do tych kuponów na dzisiaj dotrzemy. Słuchajcie, zaczniemy od promocji na zwrot kasy za przegrany kupon. Jest to cały czas aktualna promocja w Betclicu, legalnie działającym w Polsce bukmacherze i to wygląda tak. Jeżeli nie masz tam konta, możesz je sobie założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możesz użyć kodu promocyjnego Obstawiamy i jak już to konto w przeciągu minuty założysz, to możesz zagrać kupon, obojętnie jaki. To może być taki kupon, ale oczywiście nie musi być taki, bo nikt ci z góry nie narzuca co i za ile masz zagrać. Ty możesz sobie zagrać, nie wiem, osiem typów za dziesięć złotych. Jeżeli wejdzie, to kasa jest do wypłaty na konto bankowe, jest twoja. Jeżeli nie wejdzie, to Betclic zwraca kasę minus podatek ze stawki do jednokrotnego obrotu. dwa czternaście na całym kuponie. Generalnie te warunki promocyjne też są opisane pod tym linkiem. Wystarczy kliknąć w ten link, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, przekieruje cię na taką naszą podstronie na stronie Betclica, wszystko możesz sobie przeczytać. Osoby zainteresowane tam odsyłam. No promocja jest cały czas aktualna. Zanim przejdziemy dalej, to zapraszam do naszej grupy na Facebooku, zapraszam na Discorda, zapraszam na Instagrama. W każdym z tych miejsc dzieje się bardzo dużo, w każdym z tych miejsc znajdziesz no praktycznie kupony. Jeżeli lubisz taki duży przegląd, research kuponowy sobie zrobić, serdecznie zapraszam. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem i lecimy z konkursem. Jak zawsze kasa w Betclicu do zgarnięcia, na każdym filmie mamy konkurs. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy, zostawić łapę w górę pod filmem. No i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Breidablikiem a Kopenhagą. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej pierwszej piętnaście, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard, nic tutaj się nie zmienia. I powolutku przechodzimy w końcu do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem, czyli do kuponów. Powiem Wam, że tych kuponów na dzisiaj jest naprawdę, naprawdę dużo, bo jest ich aż siedem. Wszystkie od osób, które już typowały. Jest kupon od Filipa, który dziewięć tysięcy profitu ma na tych swoich kuponach. Jest kupon od Macieja, który ma czternaście tysięcy złotych ugrany na kuponach podawanych na YouTubie. Najlepiej typujący człowiek u nas. Jest kupon od Piotra, który sześć tysięcy ugrał, więc lecimy. Zaczynamy od kuponu Filipa. On podał u nas pięćdziesiąt cztery kupony. Masa. Masa podanych kuponów, dwadzieścia osiem trafionych. Z tych wszystkich podanych, trafionych, przegranych udało się uzbierać równe dziewięć tysięcy złotych czystego profitu i mamy ładowanego dubla. Mamy ładowanego dubla, e, no overek półtorej bramki samego Molde. Molde, które gra na wyjeździe z H J K.
H J K, które no w poprzedniej rundzie męczyło się, bo tak trzeba powiedzieć, z dużo teoretycznie słabszą ekipą Larne. Udało się gdzieś tam po dogrywce w drugim meczu y, awansować. No i grają z Molde, które gra ostatnio świetnie. Ostatnie cztery mecze rozegrane, czy to pucharowe, czy ligowe, pięć do jednego, cztery do zera, trzy do jednego, dwa do zera. Naprawdę idzie im to fajnie. Jeszcze w-, wcześniej z, y, z Bodo dwa do dwóch, więc w pięciu ostatnich meczach strzelali minimum dwa gole. Tutaj, zdaniem Filipa, na wyjeździe z H J K też minimum dwa gole strzelą. Do tego typ, który akurat mi się nie podoba. Breidablik z Kopenhagą under trzy i pół goli. E, no generalnie ta liga, e, islandzka jest mocno overowa. E, Breidablik radzi sobie ostatnio świetnie. Wyeliminowali też Shamrock Rovers z kwalifikacji do Ligi Mistrzów w poprzedniej rundzie. No ale wiadomo, że pewnie gdzieś Dania, a Islandia, jeżeli chodzi o piłkę nożną, no to Dania jest tutaj, Islandia dużo niżej. E, Kopenhaga tak naprawdę zaczyna dopiero rozgrywki ligowe. Zagrali jedną kolejkę, e, no i nie są w takim rytmie ligowym. No zobaczymy, jak sobie tutaj poradzą. Może dlatego gdzieś tutaj jest propozycja na undera trzy i pół goli, no bo wydaje mi się, że gdyby Kopenhaga była w takim rytmie ligowym, no tutaj jakieś trzy do jednego bym nawet mógł celować, ale to oczywiście jest tylko moje zdanie. Ja, ja sobie tutaj mogę pogadać o tych kuponach finalnie. Filip liczy na dosyć wysokiego undera, dwa tysiące sto siedemdziesiąt osiem P L N-ów może z tego wrócić. Dalej mamy kupon od Tomka, dwadzieścia dwa podane, tutaj nieco gorzej to wygląda, bo osiem trafionych, tysiąc złotych czystego profitu zostało. Ostatni wygrany Tomkowy, że tak powiem, widzicie na ekranie. No, cwane. Cwane cztery typy, cztery bety znalezione na overka półtora za siedemset siedemdziesiąt siedem złotych, dwa tysiące siedemdziesiąt jeden może wrócić. Generalnie te pierwsze li-, mecze, jak jest mecz i rewanż, dwumecz, to pierwsze spotkania gdzieś tam przyzwyczaiły pewnie większość z Was no do tego, że są underowe. Tutaj jest propozycja na overki w meczu Galatasaray, w meczu Dynama Zagrzeb, w meczu Slovana i w meczu właśnie też Kopenhagi. Zobaczymy, czy ten patent może się sprawdzić. Za bardzo nie ma co tutaj o tym gadać, bo tak jak mówię, są to dopiero pierwsze mecze. Rewanże będą za tydzień. Zobaczymy, jak te ekipy sobie poradzą. Tomek liczy na, e, overki goli. Mam nadzieję, że czutka się sprawdzi. Kupon od Piotra. Piotr, e, siedemnaście podanych, osiem trafionych. Ostatni wygrany na ekranie. Bilans wygląda naprawdę dobrze, bo to jest sześć tysięcy sześćdziesiąt dwa P L N czystego profitu. Za osiemset dziewięćdziesiąt ładowany dubel. Mamy minimum jedno trafienie Astany, e, która jest trochę przez bukmacherów wskazywana na pożarcie w meczu z Dynamem Zagrzeb i w sumie nie jest to dziwne, bo Dynamo gra u siebie. Dynamo wygrało przed chwilą Super Puchar z Hajdukiem. Co ciekawe, kilka dni później przegrali w pierwszej kolejce ligowej z Hajdukiem dwa do jednego. No ale jest to ekipa o wiele bardziej doświadczona niż Astana. Jest to ekipa pewnie gdzieś tam piłkarsko też lepsza. Grają u siebie, więc generalnie dużo znaków wskazuje na to, że jednak to spotkanie Dynamo wygra. Kursy mocno spadają, bo w momencie wystawienia, uwaga, jeden sześćdziesiąt pięć, w momencie nagrywania filmu jeden czterdzieści siedem. No tutaj jest propozycja na gola underdoga. No ten kurs jest oczywiście kuszący, ale jest to jednak cały czas gol underdoga. Do tego Panathinaikos z remisem i underem goli. No tutaj też sytuacja wygląda tak, że za dużo, za dużo nie powiemy. No jest Dnipro, które E, no wiadomo, jakaś sytuacja z tymi ekipami z Ukrainy. No pograli jakieś tam mecze towarzyskie, e, ale nie byli to wybitni przeciwnicy. Jeżeli chodzi o Panathinaikos, sytuacja podobna, bo też jeszcze nie są w żadnym tam rytmie ligowym, też tylko mecze rozgrywane towarzyskie. Zdaniem Piotra po prostu Panathinaikos jest lepszy, tego meczu nie przegrywają, ale też generalnie, tak jak widzicie na tym kuponie, zdaniem Piotra nie będzie tutaj po prostu wielu bramek, więc taki dubelek na no, tysiąc dziewięćset trzy P L N, to jest taki mocny dubel, można powiedzieć. Jest kupon od Macieja. Maciej to jest człowiek, który największy proficik ma u nas na YouTubie. czterdzieści dwa podane kupony, dwadzieścia osiem trafionych kuponów, ostatnie dwa niestety przestrzelone. Widzicie na ekranie, na ekranie ten ostatni po prostu trafiony. No mamy rozbity kupon na dwa. Omijanie dodatkowego podatku zawsze zasługuje na okejkę i łapę w górę pod filmem. tysiąc jeden i tysiąc na kuponie. To jest oczywiście ten sam dubel. Jeżeli dwa tysiące jeden byłoby wrzucone na jeden kupon, byłby dodatkowy podatek od wysokich wygranych. Tutaj jest to ominięte. No i właśnie mamy to zwycięstwo Dynama Zagrzeb, mecz, o którym tak naprawdę przed chwilą mówiliśmy. E, I mamy spotkanie Kopenhagi na wyjeździe z Breidjabikiem. Kopenhaga lub remis i overek półtora gola. No ja wam powiem, według mnie za Breidjabikiem przemawia to, że są w rytmie meczowym. Kopenhaga nie jest, ale naprawdę, no Kopenhaga jest zdecydowanie lepszą ekipą piłkarską. Wydaje mi się, że, że, że w Danii jest wyższy poziom piłki nożnej niż, niż tutaj, jeżeli chodzi o ligę islandzką. No i tutaj mamy tak, mamy po prostu zakład na to, że Kopenhaga tego meczu nie przegra i minimum dwa trafienia w meczu. jeden do jednego wchodzi, dwa do jednego dla Kopenhagi i wyżej wchodzi. Po prostu nie mogą przegrać i muszą być dwa gole. No tutaj może być dobry proficik, bo ponad dwa koła może czysto Maciej do bilansu swojego dorzucić. Lecimy dalej, bo mamy jeszcze, słuchajcie, trzy kupony. Kolejny kupon to jest kupon od Kacpra. Kacper podał jedenaście, trafił sześć. Udało się dwa tysiące uzbierać z tych trafionych kuponów czystego profitu i mamy też ładowanego dubla. Tutaj mamy mecz, o którym też za wiele nie powiemy, bo mamy znowu ten mecz Panathinaikosu, czyli mecz dwóch ekip, które na razie rozegrały tylko mecze towarzyskie. Nie ma co sprawdzać, ile nabili rożnych w meczach towarzyskich, bo to nie jest wyznacznik, to jest mecz towarzyski, więc tutaj no po prostu trzeba pewnie liczyć na czutkę, na mocną czutkę, że, że Kacper dobrze wyłapał gdzieś tam rożne tego Panathinaikosu, no najlepiej jakby gonili wynik, mi się wydaje, że wyniku nie będą gonić, bo dla mnie są po prostu faworytem tego spotkania. No i mamy dorzucone The New Saints e, e, z e, Hesperange. No i tutaj tak, jeżeli chodzi o The New Saints, no oni odpadli z Haken w poprzedniej rundzie, bo to jest Liga Konferencji, w poprzedniej rundzie kwalifikacyjnej do Ligi Mistrzów, e, a jeżeli chodzi o Hesperange, no po takim dosyć ciekawym dwumeczu ze Slovanem, ale finalnie ze Slovanem Bratysława odpadli. No i tutaj mamy mecz ekip, które odpadły z kwalifikacji do Ligi Mistrzów i wylądowały w tych kwalifikacjach do Ligi Konferencji. No tutaj faworytem, no gdzieś tam lekkim, chociaż trudno cokolwiek powiedzieć o tych ekipach, ale zdaniem bukmacherów lekkim faworytem T N S, więc tutaj mamy do, do dubla dorzucone T N S lub remis i overek półtora gola, coś takiego od Kacpra. Damian, jedenaście również podanych kuponów, również sześć trafionych, również dwa koła czystego profitu. I tutaj słuchajcie, mamy taką sytuację, mamy granego trebla. Dynamo Tbilisi z remisem i underek goli. E, Faworyt tego meczu. Moim zdaniem Tbilisi w poprzedniej jakby rundzie kwalifikacyjnej to byli jeszcze w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Również odpadli. E, odpadli, słuchajcie, z, właśnie z Astaną, o której dzisiaj też gadaliśmy, e, a Hamrun, Hamrun odpadł z Maccabi Haifą. Tam sześć do jednego w dwumeczu przegrali, więc w ogóle nie było dyskusji. No i tutaj znowu mamy spotkanie ćwierćfinałowe, można powiedzieć, kwalifikacji do Ligi Konferencji. E, no i też zdaniem tutaj Damiana po prostu Dynamo Tbilisi jest lekkim faworytem. Zdaniem bukmacherów też, ale takim minimalnym faworytem jest właśnie Tbilisi. Do tego podpóra i wysoki underek goli, czyli na przykład zero zero, jeden jeden, dwa do jednego dla Dynama Tbilisi. Do tego Valmiera do przerwy, czyli tutaj jest skupienie na, e, na lidze konferencji. Valmiera, która gra na wyjeździe z Tre Penne. Mocny faworyt, po prostu mocny faworyt, jeżeli chodzi o ten mecz. E, ekipa z San Marino e, mierzy się z ekipą z Łotwy, więc troszkę takie, nie chcę mówić odmęty, ale naprawdę zaplecze najlepszej europejskiej piłki i to takie dalekie zaplecze, daleko jest to zaplecze, naprawdę daleko. W każdym razie no Valmiera jako ekipa tutaj z Łotwy, jak, jak sobie gdzieś zestawimy poziomy tych dwóch lig, no to na pewno też jest ciut wyżej niż, niż piłka nożna mm, tutaj w San Marino, więc tutaj po prostu no, myślę, że też czutka, jeden dwadzieścia siedem, jeden dwadzieścia pięć jest na zwycięstwo Valmieiri, no to trzeba sobie troszkę ten kurs podbić i dać prowadzenie do przerwy. I mamy jeszcze rzuty rożne Astany. Jeżeli chodzi o te dwa ostatnie mecze kwalifikacyjne do europejskich pucharów, to oni w dwóch meczach łącznie nabili jedenaście rzutów rożnych. E, tutaj Damian liczy na to, że nabiją kornery z Dynamem Zagrzeb. Nie jest ta linia jakaś wysoka, więc faktycznie jako underdog może gdzieś tam warto się o to pokusić. Coś takiego od Damiana, ciekawy trebelek. I jest jeszcze taki mocny y, kupon od Marcina. Marcin osiem kuponów podał, pięć trafił. Ostatni wygrany oczywiście na ekranie, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt y, P L N-ów czystego profitu, więc to wygląda dobrze. E, zwycięstwo Galaty. No właśnie, bo ten mecz jeszcze dzisiaj nie był, nie był poruszany. Galatasaray gra z Żalgirisem w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Ja wam powiem, że Galatasaray ma pakę. Ma naprawdę mocną pakę. Tam się kilku takich... Mm, nie chcę mówić odrzutków, ale zawodników, którzy już gdzieś tam nie łapią się do tej najlepszej jedenastki w najlepszych ligach europejskich, ale cały czas moim zdaniem będą mieli jakość, więc tutaj zwycięstwo czyste Galaty i proszę bardzo, jest gol Breidjabiku. E, czyli tutaj Marcin pewnie gdzieś tam twierdzi, że właśnie zostanie wykorzystany ten malutki atut, że grają u siebie, ten atut, że są w rytmie meczowym, ten atut, że wyeliminowali w poprzedniej rundzie rywala i gdzieś tam wskoczyli dalej, to morale też idą do góry. Może Breidablik z tą Kopenhagą troszkę powalczy. Więc coś takiego za tysiola, dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć może wrócić i mamy wszystko. Masa kuponów na dzisiaj, masa propozycji, masa typów, pomysłów e, i tutaj pików od, e, od typerów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przypominam, nigdy nie było, nie ma i nie będzie gwarancji, że coś na pewno wejdzie. Absolutnie żaden kupon nie jest tutaj wyznacz-, wyznacznikiem pewniaka. Pamiętajcie o tym, żeby nie było potem pretensji do osób, które te kupony podają, bo, bo i po co? Nie ma sensu. Ja na sam koniec dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do zostawienia łapy w górę, zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Słyszymy się dzisiaj o piętnastej zero zero na live'ie, jutro rano znowu na filmie, także do zobaczenia. Mam nadzieję, że na live'a wpadniecie. Trzymajcie się, pozdro, piona bita, na razie ma.